Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
No nie tak, doktorze, wyobrażaliśmy sobie początek sezonu letniego w przypadku Kamila Stocha. Wczoraj wygrana w kwalifikacjach. Wydawało się, że to wszystko już za nim, tymczasem dzisiaj absencja i w niedzielę.
No tak, ale dzisiaj rano pojawił się obrzęk stawu skokowego. Chyba troszeczkę te treningi były chyba jeszcze zbyt, zbyt za bardzo intensywne. Wobec powyższego no, postanowiliśmy tu wspólnie z trenerami i zawodnikiem, żeby dzisiaj dać Kamilowi odpocząć, bo najważniejsza jest zima, najważniejsze jest, wiadomo są, jakie są konkursy, żeby, no, powiem tak po prostu, dmuchać na zimne, żeby nie przeciążać jeszcze tego stawu skokowego.
Potwierdzając, chodzi o tę operowaną nogę, tak?
Tak, noga była operowana w maju, także to jest jeszcze stosunkowo krótki czas i nie chcemy ryzykować.
Gdyby to się wydarzyło zimą przed bardzo ważnym konkursem, byłoby ryzyko? To jest kwestia tego, że w lipcu możemy odpuścić?
Moim zdaniem nie ma dużego ryzyka. Zawodnik mógłby skoczyć, natomiast niepotrzebne to by było podejmowanie takiego ryzyka dzisiaj latem.
Jakie, jakie zabiegi od rana miały miejsce? Jak próbowano z tym walczyć? Bo Kamil napisał o kilkugodzinnej walce.
To znaczy tak, przede wszystkim chłodne okłady, unoszenie kończyny, leki przeciwzapalne i zabiegi fizjoterapeutyczne.
Powinniśmy się obawiać jako kibice?
No zawsze się musimy obawiać, no nigdy to nie jest dobra wiadomość. No, będziemy robić wszystko, żeby, żeby jak najszybciej wrócił do, do, do zdrowia, do formy.
Przed laty Kamil miał bliźniaczy uraz, to była druga noga wówczas. Jak to wtedy wyglądało? Też były takie sprawy przeciążeniowe po zabiegu?
Yy, tak, no wtedy było, że tak powiem, wszystko robione bardzo szybko, bo yy, tamta kontuzja była zimą, praktycznie na początku sezonu. Yy, no i tutaj trzeba byłoby podejmować to ryzyko, żeby już skakał pomimo jeszcze bólu, obrzęku. Tu, tu nie musimy tego robić.
Będą jakieś dokładniejsze badania jeszcze w ten weekend albo po?
Zobaczymy, to, to się okaże dopiero po, po co najmniej dwóch, trzech dniach, jak to będzie wyglądało.
A jak Kamil przyjął tę decyzję? To była wspólna decyzja, czy taki nakaz odgórny, że musi w łóżku zostać?
No to już trzeba zapytać Kamila, no on na pewno nie jest z tego powodu szczęśliwy.